Dzień dobry. Dziś o zaniechaniu. Jakiś czas temu w jednym z mediów społecznościowych przeczytałam post w postaci zapytania: jaką cenę zapłacisz za to, że nie ogłaszasz swojej misji światu? Oraz komentarz do tego: milczące usta nie są słyszalne. Do tego posta dodałam swoje pytanie. Jeśli wiesz, że ktoś realizuje misję, dlaczego milczysz i nie wspierasz? Oraz komentarz jako kolejne pytanie: czy bierzesz na siebie odpowiedzialność za zaniechanie dzielenia się tym z innymi? Warto poddać refleksji to właśnie pytanie, a może te wszystkie pytania, ponieważ nie zauważyłam komentarza do mojego zapytania i dwóch pytań. Dziękuję bardzo za uwagę. To byłoby tyle na dzisiaj.